Ale szybko leci. No cześć, witam was, siemanko. Jestem tutaj na Wawelu. Jak ktoś mnie nie zna, to jestem Gracjan, a wszystkich pozdrawiam tutaj. Tutaj jest piękny widok właśnie na katedrę wawelską, na dziedziniec wawelski. Tutaj jest piękny właśnie zamek wawelski w Krakowie, a ja wszystkich pozdrawiam. A też tutaj mam właśnie taką informację, że właśnie już niedługo mija rok dwa tysiące szesnasty i już za kilkanaście godzin dosłownie zaczyna się dwa tysiące siedemnasty rok, więc wszystkim życzę z okazji nowego roku dwa tysiące siedemnastego wszystkiego najlepszego, dużo szczęścia i radości, powodzenia w miłości i nie tylko. Pozdrawiam i na razie, cześć!
Wołają wszystkiego dobrego tego balonu. Wołają.